Oto ja, Juliatv, Juliatv. I dzisiaj mam dla Was bardzo ciekawą ciekawostkę. Jeszcze w ogóle nie widziałam jej u żadnego youtubera. Dobra, to przejdźmy od razu do rzeczy. Ja chwilę będzie przerwy, bo muszę znaleźć to najpierw ten moment. No. Dobra, znalazłam już ten moment. I fani totalne porażki. No. Nie wiem, czy ktoś to zauważył, ale ja to zauważyłam i byłam w totalnym szoku. Jeśli znacie totalną porażkę, to wiecie, że Chris, który prowadził wcześniejsze serie, trafił do Wariatkowa, czy jakoś tak. I nie wiecie, co ja zobaczyłam na jednym z odcinków. Nie przypomina wam on kogoś? No właśnie. To jest sam Chris. Był w odcinku 26, inaczej ostatnim odcinku. Totalna porażka, wariacki wyścig, odcinek 26, milion sposobów, by przegrać milion dolarów. Ja po prostu... Pamiętam, że coś tam on właśnie nie mógł już nagrywać w ogóle totalne porażki. Chyba, jeśli się mylę, to napiszcie, czy on w ogóle do niczego nie trafił, czy normalnie jak człowiek żyje. Ale że ja go zobaczyłam tutaj, to nie wiem, czy to jest... Nie wiem, gdzie to było. Naprawdę, ja nie wierzyłam, że to widzę. Chris, naprawdę, normalnie siedzi na ławeczce i czyta gazetę. No, dobra, pokażę wam to jeszcze raz. Bo trochę chyba nie... No, sami przyznajcie, włączcie sobie na Google zdjęcie Chrisa i porównajcie do tego goska tu siedzącego, no. Na stówę jest Chris, no. Te spodnie, ubrania, włosy. On sobie normalnie czyta gazetę. Mogę wam nawet powiedzieć, w którym... Oj, sorry. Powiem wam nawet, w którym momencie to było. To było w 6:47 minucie. 6:47 minuta, tak? No. Gdzie? 6:47 minuta. Mówię wam, obejrzcie to, bo ja nie wiem, czy to aby... Nie wiem, po prostu... Czekajcie, sprawdzę komentarze, czy ktoś to w ogóle zauważył. Aha. Jak widać, nikt nie zauważył, że O! Ktoś tu zauważył. Panda Games zauważyła, napisała 6:47 minuta. Chris na ławce, który trzyma gazetę. I taką dziwną mordkę. No tak. No logiczne. Czekajcie. Ja wam tu przeczytam odpowiedzi na ten jej komentarz. To było 27 kwietnia, czyli już bardzo dawno całkiem. Dobra, czekajcie chwilę. No i to tyle w tym dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że nikt jeszcze tego nie nagrał, ponieważ nie chciałabym przyciągać. Bo jeszcze w ogóle nie widziałam na YouTube tego filmu i po prostu no tyle. No dobra, jeszcze was. Wiem, że już trzeci raz to pokazuję, no ale niektórzy może potrzebują trochę czasu. No dobra, to kończymy ten odcinek. Pa, to już tyle w tym odcinku. Może za niedługo się zobaczymy. Na pewno będę w wakacje nagrać. Dobra, pa!